Władze i dyrekcja szkoły podały sygnał do ewakuacji. Osoby znajdujące się w budynku szkoły będą wyprowadzone w wydzielony, bezpieczny sektor przed budynkiem szkoły i tam również będzie im udzielana pomoc medyczna, gdyby takowej wymagali, bądź pomoc psychologiczna przez obecnych na miejscu psychologów policyjnych. W tym momencie rozpoczyna się właśnie akcja ewakuacyjna szkoły. W tym momencie właśnie słyszymy odpowiednią sekwencję dzwonków, które zgodnie z przyjętym regulaminem dają młodzieży sygnał do tego, aby przystąpić do natychmiastowej ewakuacji i opuszczenia budynku szkoły. W trakcie, kiedy w szkole odbywa się ewakuacja, funkcjonariusze Samodzielnego Pododdziału Antyterrorystycznego będą podejmowali decyzję o ewentualnym sposobie neutralizacji odnalezionego w budynku ładunku wybuchowego. Są tutaj do do wykorzystania dwie alternatywne opcje. Funkcjonariusze tacy mogą skorzystać bądź ze specjalistycznego urządzenia, tak zwanego robota do transportu niebezpiecznych urządzeń, bądź też, jak nastąpi to w tym naszym przypadku, zostanie wysłany do wnętrza budynku funkcjonariusz w odpowiednim ubraniu antywybuchowym. Jest to odpowiedni strój, który jest w taki sposób skonstruowany, że daje funkcjonariuszowi, który bierze udział w akcji tego typu przeniesienia ładunku wybuchowego, możliwie największą możliwość na przeżycie w przypadku, gdyby podczas transportu tego ładunku doszło do jego eksplozji. W tym momencie widzimy właśnie, jak dyrekcja i pracownicy szkoły prowadzą akcję ewakuacyjną znajdującej się w środku młodzieży. Jako że napastnicy wtargnęli do budynku wejściem głównym i prawdopodobnie w rejonie tego wejścia został ujawniony niebezpieczny ładunek, nie może być tym wejściem prowadzona żadna akcja ewakuacyjna. Dlatego policjanci zarządzili ewakuację odrębnymi wejściami, tak zwa-, wyjściami, tak zwanymi bezpiecznymi, dalekimi od tego, gdzie został ujawniony ładunek wybuchowy. Po zakończeniu tej akcji, kiedy szkoła zostanie całkowicie opróżniona, do akcji wstąpi, tak jak wspomniałem wcześniej, funkcjonariusz Samodzielnego Pododdziału Antyterrorystycznego i w specjalnym stroju będzie dokonywał przetransportowania tego ładunku, a następnie jego neutralizacji.
Widzimy właśnie wjeżdżających na plac przed budynkiem szkoły zespół pirotechniczny, który, który właśnie zajmuje się tego typu zagrożeniami. Do akcji właśnie będą wkraczać funkcjonariusze pirotechnicy oddziału antyterrorystycznego, którzy przy wykorzystaniu odpowiedniego sprzętu będą prowadzić tutaj odpowiednią akcję w zakresie identyfikacji odnalezionego urządzenia, a także jego neutralizacji. W tym czasie, gdy funkcjonariusze oddziałów antyterrorystycznych przystępują do akcji związanej tutaj z wytransportowaniem z budynku szkoły tego, tego ładunku wybuchowego, osoby, które brały udział w tym czynnej napaści na tą szkołę, zostały przewiezione do Komendy Powiatowej Policji w Jarosławiu, gdzie będą prowadzone czynności procesowe z ich udziałem. Teraz mamy możliwość zobaczenia specjalistycznego sprzętu, z którego korzystają funkcjonariusze Samodzielnego Pododdziału Antyterrorystycznego właśnie w zakresie rozminowania budynków. Jest to robot transportujący, który jest w stanie transportować ładunki wybuchowe, a także dokonywać ich neutralizacji. W tym czasie trwa właśnie przygotowanie odpowiedniego sprzętu pirotechnicznego, z którego będą korzystali funkcjonariusze biorący udział w akcji ewakuacji z budynku tego niebezpiecznego urządzenia, które zostało ujawnione na terenie szkoły. Prawdopodobnie może to być urządzenie, które jest ładunkiem które zawiera ładunek wybuchowy i jest zdolne do, do eksplozji. Widzimy właśnie funkcjonariusza, który w tak, ubrany w tak zwany strój antywybuchowy wchodzi do wnętrza budynku i będzie dokonywał oceny zastanej tam sytuacji i od jego ustaleń będą zależały dalsze kroki podjęte, co zrobić z tym ładunkiem i jak dokonać jego unicestwienia.
One thing, then you do another. You got it all wrong, so you blame it on your mother. You kick in the dog, but you can't get the cat. You know it ain't cool, but you like it like that.
Proszę zwrócić uwagę na szczególny charakter tego stroju, że jest on tak skonstruowany, aby w maksymalny sposób tutaj chronić najistotniejsze elementy ciała ludzkiego, aby dać funkcjonariuszowi, który znalazł się w polu, w polu rażenia eksplozji, szansę na przeżycie i umożliwić to, aby odniósł jak najmniejsze obrażenia ciała, gdyby taki ładunek przez niego transportowany eksplodował.
Zaporowy ewakuowany.
Wychodzę.
Przy samochodzie zespołu pirotechnicznego możecie Państwo zwrócić również uwagę na mobilne urządzenie do transportu ładunków wybuchowych, które ma także możliwość unicestwiania takich ładunków przy pomocy armatki wodnej bądź różnych innych metod, które stosują funkcjonariusze.
Zmiana doskonała.
W tym momencie wychodzi ze szko- z budynku szkoły funkcjonariusz, który dokonał rozpoznania na miejscu co do sytuacji związanej z ujawnieniem ładunku wybuchowego. Ten funkcjonariusz przekaże odpowiedni meldunek dowódcy zabezpieczenia pirotechnicznego i zgodnie z jego decyzją zostanie podjęta decyzja odnośnie tego, w jaki sposób ewakuować ładunek wybuchowy z terenu szkoły, aby nie doszło do jego niekontrolowanej eksplozji. W toku podjętego rozpoznania pirotechnicznego zapadła decyzja, że umiejscowiony w szkole ładunek jest zbyt duży i planowane wcześniej wykorzystanie do jego transportu wysięgnika pirotechnicznego nie byłoby możliwe, bądź to stwarzało zagrożenie dla prowadzonej akcji. Dlatego ładunek będzie wyprowadzany ze szkoły metodą tradycyjną, metodą tak zwanej linki kotwiczki. Ładunek będzie po prostu odholowywany z budynku szkoły w bezpieczne miejsce, w którym nastąpi następnie jego neutralizacja w bezpieczny sposób, aby nie doszło do jego detonacji. Funkcjonariusz oddziału antyterrorystycznego, ubrany w odpowiedni strój antywybuchowy, znajduje się w tym momencie w bezpośredniej bliskości ładunku wybuchowego w budynku szkoły i stara się dokonać zakotwiczenia tego, tego ładunku w sposób umożliwiający jego wytransportowanie z budynku szkoły, a następnie neutralizację. Przy pojeździe pirotechników dwóch funkcjonariuszy w tym momencie przygotowuje odpowiednią armatkę wodną, prawdopodobnie do, do neutralizacji ładunku wybuchowego. Będzie to polegało na oddzieleniu ładunku inicjującego, w tym przypadku zapalnika, od ładunku właściwego ładunku wybuchowego, a tym samym do uniemożliwienia eksplozji tego ładunku.
Równolegle w budynku szkoły trwa akcja związana z, z próbą wytransportowania ładunku wybuchowego z budynku szkoły. Będzie się to odbywało na tak zwaną metodą na kotwiczkę i linkę. Policjanci będą wyholowywali ten ładunek ze szkoły. Metoda, którą macie Państwo okazję zobaczyć, tak zwana metoda na linkę kotwiczkę, jest jedną z bardziej tradycyjnych metod wyprowadzania ładunku wybuchowego z obiektów budowlanych. Polega ona na tym, że pirotechnik podchodzi do ładunku, zakotwicza go do linki, którą następnie bardzo ostrożnie przeciągając, wyprowadza ładunek wybuchowy lub niebezpieczne urządzenie z terenu zagrożonego. Funkcjonariusz asekurujący cały czas podaje informacje funkcjonariuszowi, który odholowuje ładunek, odnośnie jego położenia. Mówi mu o ewentualnych przeszkodach, które są za nim, gdyż jak widzimy, funkcjonariusz podąża tyłem i nie zawsze widzi to, co się znajduje, nie zawsze jest w stanie sam zidentyfikować przeszkody na torze wyholowywania ładunku z budynku. W tym momencie funkcjonariusz odholowujący ładunek minął już naturalną przeszkodę w postaci schodów. Jesteśmy na równym terenie i z pewnością tutaj nastąpi teraz szybsze odholowywanie tego, tego ładunku z budynku szkoły. Jak widzimy, mimo że ładunek wybuchowy jest już poza obrębem budynku szkoły, funkcjonariusze w dalszym ciągu bardzo ostrożnie się z nim obchodzą, aby nie dopuścić do jego eksplozji, gdyż mogłoby to do, doprowadzić do, do zranienia biorących udział w akcji funkcjonariuszy, osób znajdujących się w pobliżu, a także do uszkodzenia konstrukcji samego budynku. Widzimy, że również i w tym przypadku w bezpośrednią bliskość ładunku wybuchowego podchodzi w dalszym ciągu funkcjonariusz w stroju antywybuchowym i on w odpowiedni sposób umieszcza armatkę wodną, którą następnie zostanie zneutralizowane niebezpieczeństwo związane z ujawnieniem tego ładunku wybuchowego.
Również i to działanie wymaga znacznej precyzji. Ładunek inicjujący w postaci zapalnika został oddzielony od ładunku właściwego. Nie jest w tym momencie już możliwa eksplozja tego ładunku. Został on zneutralizowany. W tym momencie akcję będą kończyć funkcjonariusze Samodzielnego Pododdziału Antyterrorystycznego Policji. Na miejsce zdarzenia będą wkraczali policjanci, w tym również policjanci Grupy Operacyjno-Procesowej, którzy na miejscu zdarzenia będą zabezpieczać ślady, zbierać dowody, które następnie będą bardzo pomocne i przydatne w prowadzonym postępowaniu karnym wobec zatrzymanych w czasie szturmu na budynek osób.
Czy takie zdarzenie mogłoby mieć miejsce? Oczywiście pytanie jest retoryczne, Państwo sami sobie odpowiecie. Ze względu na pogodę będziemy kończyć ten epizod ćwiczenia. Tutaj pozwólcie Państwo, że bardzo serdecznie podziękuję funkcjonariuszom policji, przede wszystkim dowódcy pododdziału antyterrorystycznemu, aspirantowi Arkadiuszowi Tryczyńskiemu, który tą całą akcją dowodził. Bardzo dziękujemy. Antyterrorystów dyrekcja szkoły zaprasza do szkoły na spotkanie z młodzieżą. No i oczywiście przygotowanie.